Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. Dzisiaj Micra. Ale taka nie Micra, fajna, trzydrzwiowa. 2010 rok, 1.2 motorek, ten prosty. Ładny, czerwony, w metaliku. Ładne felgi, słuchajcie, szesnastki, zobaczcie, szesnastki na takim aucie. No, to wygląda. Swoje drzwi. Taka się trafiła. No, oglądamy. Oglądamy, zobaczcie sobie. Tutaj ten metalik już ładnie widać. Jaki dyfuzor tu dali. No, ale dobra, teraz na poważnie. Solidny gracz, jeżeli chodzi o małe auta miejskie. Nissan zawsze robił fajne auta. Jednym się Micra może podobać, drugim nie. Przynajmniej jest jakaś w tym wszystkim. Dobra. Bagażnik. Proszę bardzo, roletka jest. Zobaczcie. Fotele są suwane przód tył, więc można sobie, teraz są trochę do przodu dane, więc można albo więcej bagażnika, albo więcej miejsca dla pasażerów. No, wsiadamy sobie do środka. Ale zobaczcie. Moment, drzwi zamknę. Mamy skórzaną kierownicę. Tutaj ze sterowaniem radia. No. Radio te nowsze po liftingu i tak dalej. Dobra. Klucze są jeden, drugi. Dobra. Palimy furmanę, dzieje tutaj. Tururu. No. 13. 19 radio, tylko ściszę nam. O, ładnie w kierownicy działa. Szyby pozamykam. A co? Bo klimatyzacja chłodzi. 164 tysiące kilometrów. No. Radio, klima. Tutaj te boczki jak w Mikrze. Biegów 5 do przodu, 1 do tyłu. Standard. Jest klimatyzacja manualna, są elektryczne szyby. Słuchajcie, czego więcej możemy oczekiwać od takiego auta? To jest mały pojazd do miasta. No. Micra. Fajna cena za ten rok. No, także słuchajcie. Mamy to. Fajna Micra. O. Trzymajcie się. Hej.